Cola czy Pepsi? Najpierw płatki czy najpierw mleko? Nutella z masłem na bułeczce czy bez masła? Czy w ogóle z chlebem? Niestety lepiej już było, a nasze czasy obfitują w takie jakże poważne konflikty, których nie da się jakoś obiektywnie i jednoznacznie rozwiązać. Z wyjątkiem płatków. Pamiętajcie, że najpierw płatki. Obiektywnie nie da się też powiedzieć, jaki telefon ma najlepszy aparat, a szkoda, bo większość smartfonów działa już tak, że przestałem wierzyć, że w środku są malutkie centrale telefoniczne, w których siedzą malutkie ludziki, które akurat śpią. Tak więc wielu z Was już nie wybiera telefonu na podstawie tego, czy nie zamula, tylko na podstawie tego, jak ładne fotki zrobi waszym pieskom czy tam innym bąbelkom. I słusznie, bo nerwy kiedyś miną, a brzydkie foty zostaną na zawsze. Na szczęście da się przynajmniej zebrać takie ogólne zasady, dzięki którym będziecie wiedzieli, które aparaty są może nie najlepsze, ale dobre i które się wpasowują w wasze potrzeby. I po obejrzeniu tego materiału, w którym profesjonalnie przekażę Wam wiedzę, będziecie w stanie sprawnie oceniać aparaty smartfonów i założyć własne kanały YouTube. Tak więc nie wiem, czy to jest takie mądre z mojej strony, bo pewnie wtedy ja będę musiał zwinąć mój biznes, no ale w sumie to ostatnio i tak mi tak średnio idzie. I jakby coś, to ten materiał jest uniwersalny, ale występuje w nim lokowanie w formie przebitek i zdjęć smartfona vivo X sześćdziesiąt Pro, który jest jednym z moich zdecydowanie ulubionych fotosmartfonów i wiem, że zapłacili mi, to nie jest specjalnie dobry argument na poparcie tej tezy, ale wcześniej, kiedy jeszcze nie było żadnej mowy o współpracy, wziąłem go z własnej woli, a miałem do wyboru cały wózek ze trzydzieści telefonów na moje oba wakacyjne wyjazdy, w tym na ten bardziej egzotyczny, czyli do Łeby. A wziąłem go dlatego właśnie, że jest taki bezproblemowy i że mi aparat bardzo pasuje i już go nieraz chwaliłem na Twitterze i Instagramie, tak więc no chwalę go jeszcze raz, tylko tym razem dla odmiany nie za darmo. Dla jakże szanownych stałych widzów mojego kanału ten materiał będzie pewnie jakby rozwiązywali test dla dzieci z trzeciej klasy podstawówki, czyli tak z siedemdziesiąt procent wiedzą. Ale ogólnie w społeczeństwie ocena aparatów w smartfonach to jest niesłychanie istotny problem, bo prawie każdy jak kupuje telefon, to gdzieś tam sobie coś tam sobie zerka w te specyfikacje i coś tam sobie na podstawie tej specyfikacji porównuje, ale po pierwsze specyfikacja nie mówi zbyt dużo, a po drugie przekonania większości ludzi na temat aparatów w smartfonach są tak stare, że można by je datować połowicznym rozkładem węgla C czternaście. Nawet mit megapikseli wciąż żyje i teraz pewnie niektórzy pytają, jaki mit megapikseli, a znalazłem właśnie artykuł z wczesnego palezoiku, czyli z dwa tysiące dziesiątego roku, w którym już na to narzekają. Z drugiej strony czasem się mówi, że nie ma złych aparatów, tylko są źli fotografowie i po części się zgadzam, ale bardziej się utożsamiam z takim powiedzonkiem, że z gówna bicza nie ukręcisz, tak więc sprawdźmy, z czego się da ukręcić ten bicz. Jeżeli telefon ma dużo obiektywów, to warto sprawdzić, czy sobie tymi obiektywami nie rekompensuje żadnych kompleksów i czy te obiektywy faktycznie służą do czegoś w kontekście robienia zdjęć, a nie tylko robienia z ludzi idiotów. Dla mnie akurat zwykły obiektyw, szeroki kąt i jeden teleobiektyw to jest już optymalny zestaw w telefonie z wyższej półki i to serio, jakby do mnie na przykład kelner podszedł w smartfonowej restauracji i zapytał, a może wykrywanie głębi albo makro do tego, to bym mu powiedział Nie, dziękuję, nie jestem głodny, bo taki zestaw jest już ok do właściwie każdej sytuacji. Teleobiektyw to jest raczej tylko w takich droższych smartfonach i to też nie we wszystkich, ale zwracam uwagę, że jeżeli kupujecie telefon tak od ośmiu, dziewięciu stów w górę, to według mnie szeroki kąt to już powinien w nim być obowiązkowo i wprawdzie właściwie na pewno on będzie miał jakoś tak mocne dwa na dziesięć, ale przynajmniej w te słoneczne dni pewnie będzie znośna i gwarantuję, przyda się. A różne tam obiektywy czarno-białe czy do mierzenia głębi, okej, nie mówię, że za nic nie odpowiadają, bo pewnie za coś tam odpowiadają, ale to tak jakbym ja na przykład odpowiadał za pilnowanie tej oto poduszki. Niby w porządku, ale gdybym jej nie pilnował, to pewnie no, nic by się nie stało. Chyba. Jak na początku w telefonach się zaczęły pojawiać te teleobiektywy i szerokie kąty, to robiłem nimi zdjęcia i myślałem sobie, wow, to tak jakbym miał trzy zupełnie różne telefony. Ale później przyszła chwila refleksji, bo to właśnie tak jakbym miał trzy zupełnie różne telefony, a nie trzy obiektywy. I zacząłem zwracać uwagę na to, czy fotki z poszczególnych obiektywów są ze sobą spójne charakterem, czy też może tak jak w ślubie od pierwszego wejrzenia, że niby ktoś to sprawdzał, ale w praktyce to jednak nie. I to nawet nie chodzi o taką jakość, jakość, bo wiadomo, że główny aparat zawsze będzie miał najlepszą, tylko o na przykład temperaturę barw albo o to, jak jasne zdjęcie zrobi dany obiektyw w danej sytuacji. Tak żeby po prostu te fotki były podobne i żeby w albumie obok siebie wyglądały git. Czy megapiksele są ważne? No, teraz to już nie aż tak bardzo, bo do pewnego momentu im więcej, tym lepiej, ale później to już raczej bez różnicy. O, tak jak z braniem witaminy C na przykład. To znaczy fajnie brać, przedawkować się nie da, ale też to nie znaczy, że od razu powinniście sobie dosypywać witaminę C do mleka zamiast płatków. Szczególnie, że przypominam, że najpierw płatki. Megapiksele to jest nic innego jak nie jakość, tylko maksymalna rozdzielczość zdjęć i filmów. Tak więc Full H D to jest odpowiednik około dwóch megapikseli, cztery K to jest osiem megapikseli, osiem K to około trzydziestu trzech. Tak więc moim zdaniem od tych ośmiu megapikseli powiedzmy szczegółowość fotek zaczyna się robić ok. Mój aparat, którym się teraz nagrywam, kosztował ponad osiem tysięcy i ma dziesięć megapikseli. Oszukali mnie. Parę lat temu się zaczęła moda na aparaty po pięćdziesiąt albo w ogóle sto osiem megapikseli i nagle was wszyscy producenci zaczęli przekonywać w reklamach, że każdy z was przynajmniej dwa razy dziennie będzie chciał zrobić zdjęcie i zamienić je sobie później w wielkoformatowy billboard pod blokiem. No ale please, ja do tej pory to zrobiłem maksymalnie pięciokrotnie. Obiektywy tak od czterdziestu megapikseli w górę i tak w domyślnych trybach robią zwykle na przykład dziesięciomegapikselowe zdjęcia, bo łączą kilka pikseli w jeden, żeby uzyskać wyższą szczegółowość. No ale to i tak jest tylko jeden z kilku sposobów na osiągnięcie czegoś. I po samych megapikselach nie ma opcji, żebyście powiedzieli, czy aparat będzie dobry, czy będzie niedobry. To znaczy mówić mu możecie, ale no to będą bzdury i może mój kanał na YouTubie się jakoś jeszcze utrzyma. No to na co patrzeć, jak na nic nie patrzeć? Przede wszystkim spójrz w głąb siebie i sam nie bądź głąb i się nie sugeruj tylko głupimi filmikami w internecie, tylko popatrz sobie na przykład w głupich filmikach w internecie albo w testach w serwisach technologicznych na to zdjęcia z których telefonów Tobie podobają się najbardziej. Bo są takie obiektywne cechy zdjęć wysokiej jakości, ale jeżeli chodzi o ogólne wykończenie i na przykład kolorystykę, no to niektórzy lubią twórczość Picasso, inni Świniasso, a jeszcze inni jakim nogi śmierdzą. Tak samo kto czego potrzebuje, to jest rzecz gustu, bo na przykład dla mnie obiektywy makro są zbędne, bo jeżeli chcę z bliska zobaczyć coś małego, to patrzę na zmiany w kolejnych generacjach iPhone'ów, ale jeżeli ktoś lubi i potrzebuje, okej, rozumiem. Mnie się na przykład ten Vivo podoba, bo zdjęcia z niego są takie neutralne i nieprzesadzone, ale też nie wyglądają jak kurcze kolorowanki do samodzielnej trzygodzinnej obróbki w Photoshopie, tylko mogę je od razu wstawić na Face'a i wyglądają ok, ale też nie skręcają mocno w stronę jakiegoś stylizowanego looku. Huawei i Oppo z wyższej półki miały w ostatnich latach taki chłodny, trochę vintage'owy wygląd zdjęć. Samsungi zwykle są super ostre, a wiele smartfonów z Chin ma taką przypadłość, że wasza twarz wygląda na nich, jakbyście przez dwa tygodnie pili w klinice medycyny estetycznej, to znaczy jest czerwona, ale też nieskazitelnie gładka. Co kto lubi ogólnie. Tutaj powszechny błąd. Otóż trudne warunki oświetleniowe to nie jest tylko eufemizm na powiedzenie ciemno jak w dupie, tak samo jak trudne warunki mieszkaniowe nie oznaczają od razu bezdomności, tylko mogą na przykład sąsiada. Sąsiada, tak ogólnie sąsiada, no nikt chyba nie lubi sąsiadów. Jak wstawiałem na Face'a jedną fotkę z urlopu, bo jestem stary i mam jeszcze Facebooka, to jeden z moich znajomych zapytał mnie pod nią, czy była robiona tym Vivo, bo, cytuję, wymagające warunki oświetleniowe. I wtedy z łezką w oku pomyślałem sobie, Dawid, nauka nie poszła w las. Teraz możesz iść i sam wstawiać zdjęcia na Facebooka. Widzicie, z jednej strony jest głębokie słońce, z drugiej ostry cień, albo na odwrót. W każdym razie różnica pomiędzy najjaśniejszym i najciemniejszym punktem na zdjęciu, czyli tak zwana rozpiętość tonalna, jest tutaj bardzo duża i daje Wam gwaranta, że dziewięćdziesiąt pięć procent smartfonów w tej sytuacji zrobiłoby do wyboru albo zdjęcie mojej żony z białym, przepalonym tłem i bez widocznej plaży, albo tło i plażę i moją żonę, która wyglądałaby jak nieodblokowana jeszcze postać w Mortal Kombat, to znaczy byłaby po prostu tylko taką ciemną sylwetką. I to jest też bardzo częsta przypadłość aparatów do selfie, że albo niebo jest białe, albo twarz jest ocenzurowana. No tak więc to też są trudne warunki, na które wypada patrzeć, a jeżeli chodzi o te fotki w ciemności, to tak, jasność jest istotna i ten Vivo ma na przykład f jeden przecinek pięć, czyli bardzo imponująco, ale też nie tylko to się liczy i jasność nie jest aż tak istotna, bo przy tak małych matrycach jak w telefonach to f jeden przecinek pięć a jeden i siedem na przykład to jest taka różnica jak mieć przyrodzenie jeden i pół centymetra a centymetr i siedem milimetrów. To znaczy jest różnica, ale raczej dla każdego poza posiadaczem będzie ona raczej Nieistotna, bo na fotkach nocnych bardzo liczy się też na przykład optyczna stabilizacja obrazu, którą w specyfikacji znajdziecie pod pięknym skrótem O I S, bo dzięki temu matryca się nie gibie, kiedy na przykład telefon się Wam trzęsie w ręku i zdjęcia mogą być dłużej naświetlane i dzięki temu jaśniejsze, bardziej szczegółowe i bardziej kolorowe i ogólnie no życie jest piękne wtedy. A poza tym stabilizacja przydaje się w filmach i tutaj akurat mogę powiedzieć o tym Vivo, bo on ma akurat chyba najbardziej taką zaawansowaną stabilizację ze wszystkich smartfonów na rynku i ona działa jak gimbal i dzięki temu podczas nagrywania, a później też odtwarzania tych filmów ruchy są takie płynne, nic się nie trzęsie i ogólnie jak się to ogląda, to nie chce się żygać. A pamiętacie pewnie, że na starych telefonach to jak się szło i coś nagrywało, to filmy, nie wiem, zwykły spacer do Biedry wyglądał jak scena akcji z Jamesa Bonda. Ale później wynaleźli właśnie stabilizację i lepszą jakość filmów i akurat tak się dziwnie złożyło, że wtedy też kosmici przestali się dawać złapać w obiektywie. Co za przypadek. I jeżeli smartfon ma jakiś duży teleobiektyw w stylu na przykład pięciokrotnego przybliżenia, jak Vivo X sześćdziesiąt Pro Plus, to też stabilizacja wtedy obowiązkowo i bez niej ani rusz, bo przy choćby dziesięciokrotnym zoomie taki delikatny ruch ręką, specjalnie przez tydzień piłem i zostałem alkoholikiem, żeby Wam pokazać, wygląda jak pieprzone trzęsienie ziemi. No i bardzo trudno bez stabilizacji zrobić nieporuszone zdjęcie, a o filmach to już w ogóle nie wspominając. Za to znowu można fotografować U F O. Od zawsze uważałem, że niesłychanie istotne w życiu jest zachowanie czystości i prawie już zostałem dziewicą konsekrowaną, ale później stwierdziłem, że jednak chyba zacznę szukać tej czystości gdzie indziej. Na przykład w smartfonach. W normalnych aparatach, to znaczy w normalnych, takich, których już prawie no, nikt nie używa, ale w tych dużych aparatach lubię, jak obraz ma jakiś taki klimat specyficzny. Nie wiem, w Sabrinie na Netflixie podoba mi się bardzo, jak bokeh wygląda. To Sex Education, które właśnie mnie zdemoralizowało, ma bardzo fajne aberracje, czyli rogi ekranu się robią no, takie właśnie, a gdyby J J Abrams reżyserował ten materiał, to właśnie przez ekran przemknęłoby z piętnaście flar. I to są wszystko bardzo fajne cechy konkretnych obiektywów i to jest super, jeżeli tylko te obiektywy można zmieniać. Ale w smartfonach, jako że zbyt łatwo sobie obiektywu nie wykręcicie i nie wymienicie, no to jednak zwróciłbym uwagę na to, żeby ten obraz był czysty i bez nawet takich klimatycznych defektów, bo gwarantuję, że jeżeli nie będziecie mogli nad nimi panować, a nie moglibyście, to będą was tylko wkurczać. A jakieś tam flary czy inne aberracje to zawsze można dodać później w postprodukcji, jeżeli na przykład w domowym zaciszu byście chcieli sobie nagrać jakąś edukację seksualną. Na procesor też warto zerknąć i wiem, że to brzmi tak, jakbym miał Wam jeszcze zaraz powiedzieć, że niesłychanie istotna, a wręcz kluczowa jest kolorystyka obudowy albo w jakiej fazie księżyca Wam ten nowy telefon wrzucili do paczkomatu. Srebrna i w nowiu swoją drogą. Ale jako że aparaty w smartfonach są malutkie, to jednak głównie moc obliczeniowa i algorytmy odpowiadają za to, że robią zdjęcia ładniejsze niż kamerka od Game Boya. Często tacy true fotografowie mówią, że panie, fizyki pan nie oszukasz, duży aparat zawsze będzie lepszy. Ale no właśnie jakby cały sens aparatów w smartfonach jest taki, że one Oszukują tę fizykę. W proskach, czyli tych Qualcomm Snapdragon coś tam albo MediaTek coś tam, siedzą też I S P, czyli Image Signal Processors, czyli procesory obrazu. Procek w telefonie określa i maksymalne parametry aparatu, i to, jak dużo i jak szybko telefon jest w stanie ze zdjęciem zrobić, żeby było ładniejsze, i to, czy na przykład da sobie radę z nagrywaniem filmu w cztery K i sześćdziesięciu klatkach, czy tylko w trzydziestu, czy może w ogóle w Full H D. A konkluzja z tego jest taka, że fizycznie dokładnie taki sam aparat, ale w telefonie z gorszym procesorem prawdopodobnie będzie gorszy i dlatego też nikt nie robi telefonów ze wszystkim z najniższej półki za tysiąc złotych, ale flagowym aparatem do świetnych zdjęć, bo po pierwsze nie da się tak, a po drugie to i tak by nie miało sensu, jak kurczę, nie wiem, walnąć sobie złoty sedes w Toy-Toyu. Chociaż producenci umywalek mogą dyskutować. Autofokus. Jest kilka różnych rodzajów i nie chcę Was tam zanudzać technikaliami, szczególnie że jakość ostatecznie i tak moim zdaniem zależy znacznie bardziej od konkretnego telefonu, a nie kurczę od rodzaju tego autofokusu, ale tak chciałem zwrócić uwagę, żebyście jak będziecie czytali jakieś testy, to właśnie koniecznie zwrócili uwagę. I to, jak działa łapanie ostrości w waszym przyszłym smartfonie, to się może wydawać detal, ale gwarantuję, że mało co tak denerwuje i tak stresuje, jak to, kiedy wasz telefon akurat nie może złapać ostrości, a wszyscy sobie stoją w takich dziwnych pozach bez ruchu i już tam drą mordy, że no robisz to zdjęcie czy nie? Mam traumę. No, niektóre telefony po prostu kiepsko ogarniają fokus w ciemności albo kiedy kierujecie je na powierzchnie, które odbijają światło. To znaczy w sumie to chyba wszystkie powierzchnie odbijają światło, ale te, które odbijają tak bardzo, no, mocno. To już troszkę zależy od potrzeb, ale według mnie bardzo fajnie, kiedy telefon ma jakieś tam dodatkowe tryby fotograficzne i filmowe, jakieś filtry, rozmycia tła, no takie ogólnie pierdoły do zabawy. Nigdy się nie ma co nastawiać na to, że coś, co bazuje głównie na oprogramowaniu i na zabawie, a nie na sprzęcie, to będzie działało idealnie, ale jeżeli wyzwoli w Was tę słynną kreatywność, to myślę, że fajne i że warto w takich rzeczach pogrzebać, ale też w drugą stronę lubię, kiedy telefony mają tryby profesjonalne, w których ustawicie sobie ręcznie jakieś przejście ostrości albo temperaturę barw, albo ekspozycję, bo to jest troszkę tak jak z poduszkami powietrznymi w aucie, to znaczy lepiej, żeby się to nie przydało, przydaje się rzadko, ale jak się przydaje, to fajnie, że jest. O, i to jest moim zdaniem idealna konkluzja na koniec, że każdy aparat w smartfonie powinien być maksymalnie prosty i bezobsługowy, ale też na wszelki wypadek jakieś bajerki w środku mieć pochowane. A jakieś tam wielkości matrycy, wielkości piksela i takie inne głupoty zostawcie proszę nudziarzom, takim jak ja, żeby się tym interesowali, bo jest tyle zmiennych w tych aparatach w telefonach, że samo w sobie, jeżeli danego telefonu nie macie, no to i tak, no nie chcąc was tutaj urazić, ale gówno wam powie. No i ja też wam już nic nie powiem, bo i tak się rozgadałem. Po więcej wesołych filmów technologicznych o grach również i ogólnie, no to po, po prostu zostawcie subskrypcję, dobrze? No. A więcej informacji o tym spoko fotograficznie Vivo jest w opisie. A tymczasem dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.